Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy być razem z Wami i w Waszych serduszkach. Chcę Wam przekazać kilka informacji o nas, w jaki sposób spędzamy tutaj czas. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, że jesteśmy w gronie rodziny, naszych dzieci, wnuków oraz przyjaciół. Cieszymy się, że możemy być blisko, spędzać czas razem, razem zasiąść do stołu, razem pracować, razem chodzić do kościoła, zwiedzać piękne miejsca w Australii, a nawet zbierać jagody. Tego uczucia nie da się wyrazić słowami. Pomimo to, gdzieś w zakątku serca jest również tęsknota za wami, za duchową rodziną. Wirtualnie spotykamy się z wami dzisiaj. Chcemy przekazać pozdrowienia od nas, od naszych dzieci, a także serdeczne życzenia okolicznościowe. Okazją do tego jest przełom roku.
I właśnie ta okoliczność skłania do refleksji nad czasem, nad przeszłością, ale także skłania do spojrzenia w przód, przed siebie, do podejmowania pewnych marzeń, postanowień. Spoglądając w przeszłość, wstecz, warto zastanowić się nad tym, jak ten rok przeżyliśmy, przeżył każdy z nas. Historycznie jesteśmy bliżej dnia swojej śmierci, jak również dnia powrotu Pana Jezusa. Ale czy jesteśmy bliżej Pana Boga w osobistym życiu, w życiu rodziny, w życiu Kościoła? Z pewnością wiele jest sukcesów, które odnieśliśmy w naszym życiu. Możemy być zadowoleni z tych odniesionych sukcesów. Było też z pewnością wiele porażek. Dlatego spoglądając w przyszłość, zdajemy sobie sprawę, że jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. Czego życzyć na początku 2024 roku? Lista życzeń może być bardzo długa. Jednym z powszechnie bardzo popularnych życzeń jest życzenie spełnienia marzeń. Ale czy Byłoby dobre, gdyby spełniły się wszystkie moje marzenia. Czy moje marzenia zawsze są dobre? Czego życzymy sobie? Czego życzylibyśmy sobie, samym sobie wpierw? Czego życzy nam Pan Bóg? My znamy Boże życzenie. Zapowiedział to prorok Jeremiasz, który napisał: Ja wiem, mówi Pan, jakie mam myśli o was. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Ale stawia też warunek: jeśli szukać mnie będziecie całym swoim sercem. Boże pragnienie to to, aby uczynić nas szczęśliwymi, bo nic bardziej nie cieszy, jak widzieć szczęście osób, których się kocha. Czy to szczęście jest również pragnieniem Twoim, to szczęście z bliskości Boga? Dawid zachęca: rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce Twoje. Jak wspomniałem wyżej, czy moje życzenia, marzenia są zawsze dobre? Dawid też zdawał sobie z tego sprawę, że nie zawsze człowiek marzy o rzeczach dobrych. Dlatego w innym psalmie napisał: serce czyste stwórz we mnie, o Boże, a ducha prawego odnów we wnętrznościach moich. A potem dodał: wskaż mi, Panie, drogę swoją, bym postępował w prawdzie Twojej. Spraw, abym niczego innego nie pragnęło serce moje, jak tylko bojaźni imienia Twego. To jest to życzenie od nas, które życzymy sobie i wam, aby serca nasze niczego bardziej nie pragnęły, jak bliskości Boga, jak obcowania z Nim na co dzień. Tego życzymy wam i sobie. Niech Bóg obficie błogosławi. Ja wiem, że jestem słabym człowiekiem, Panie, pomóż mi wierzyć, kim mogę być, gdy zaufam Ci. Wskażę wąską drogę, co wiedzie wzwyż. Do Ciebie ja podobnym być chcę każdego dnia. Więc każdego dnia, mój Jezu, o jedną rzecz proszę Cię. Siły tyle mi daj, abym czynić mógł to tylko, co chcesz. Dzień wczorajszy już przeminął, a jutrzejszy może nie być mi dan. Panie, pomóż mi dziś, drogę mi wskaż, prowadź każdego dnia. Panie, pamiętasz, gdy żyłeś wśród ludzi, Ty zawsze wiedziałeś, co w ludzkim sercu leży na dnie. Dziś jest jeszcze gorzej, grzech rozmnożył się, więc ucz mnie wciąż, jak łaskę Twą brać każdego dnia. Więc każdego dnia, mój Jezu, o jedną rzecz proszę Cię. Siły tyle mi daj, abym czynić chciał to tylko, co chcesz. Dzień wczorajszy już przeminął, a jutrzejszy nieznany jest mi. Panie, pomóż mi dziś, drogę mi wskaż, prowadź każdego dnia. Panie, pomóż mi dziś, drogę mi wskaż, prowadź każdego dnia.